Hejka, witam was w kolejnym odcinku z Bla, z Blans, z Bloons T D, z Bloons T D, Bloons T D Battles dwa. Tak, Bloons T D Battles dwa. Mm, dzisiaj gram w tą grę zamiast Bullet Echo, ponieważ w Bullet Echo grałem długo i mi się znudziła ta gra. W tą grę gram podobną długość czasu i mi się nie nudzi, więc stwierdziłem, że będzie lepiej zagrać w tą grę. Mm. To polega na tym, że wybieramy sobie cztery małpki, trzy oprócz jednego bohatera, których jest czterech. Yy, I po prostu ym, lecą na nas balony, nasze małpki je przebijają. Ja jestem kontra mój przeciwnik i ten, który pierwszy przegra, czyli ten, któremu pierwszy mu przejdą balony, żeby go zabić, to yy, przegrywa, a wtedy ja wygrywam. No i po prostu są ulepszenia tych małpek, buduje się jakieś drużyny, są nawet różne taktyki, ale nie mam tych heroesów, by tworzyć te taktyki, a więc gram małpkami, które są mocne i są fajne. Mhm. Trzeba poczekać. O, no i się zaczyna. Może zrobimy sobie tak. Ulepszymy sobie trochę ninja. Bo to jest moja chyba ulubiona jednostka. Tym bardziej, że pod różne drzewka, pod jedno drzewko może sobie bardzo dobrze radzić z małą ilością, znaczy z dużą ilością słabszych balonów, a pod drugie lepiej sobie radzić z małą ilością mocnych balonów, a pod trzecie może spowalniać po prostu. Czyli to podgórne, pod które teraz idę, to jest drzewko, pod które szybko, ni- szybko niszczy duże ilości słabych balonów. To środkowe, czyli tam, gdzie piszę path closed, jak mam taki po drugiej stronie ekranu. W ogóle ja jestem po stronie, po stronie prawej, po lewej jest mój przeciwnik. Może mogę też mu wysłać baloniki, zaraz będę chyba to robił. W sumie nawet już zacznę to robić.
Ponieważ to zwiększa eko. Eko to jest takie coś, że co chyba tam kilka sekund, nie pamiętam co ile, się dostaje pieniądze i jak się wysyła przeciwnikowi balony, to więcej pieniędzy się dostanie. Tutaj damy sobie mojego, mojego Heroesa. No i wysyłamy mu dużo słabych balonów, bo one też na, nam dają eko. A tutaj nie chodzi o to, żeby go rozwalić, ponieważ y, one też zużywają nam pieniądze. A ja nie chcę zużywać sobie za dużo pieniędzy. Mm. Okej. Źle poszedłem pod złe drzewko, ale to nie jest aż taka, takie coś, przez co nie mogę łatwo przegrać. To jest po prostu taka pomyłka. <clears throat> Teraz wysyłam mu trochę lepsze balony. Znów nie, żeby go zabić. Tylko po prostu, <laughs> no bo dają więcej eko. Mm. Słabo sobie radzi z tymi balonami. Gdybym wysłał mu mocniejsze balony, to by tego nie przeżył. Ale nie chcę jakoś za bardzo mu teraz utrudniać roz... Albo w sumie zobaczymy, jak sobie poradzi z tym. Jeszcze damy sobie ulepszenie do prędkości balonów. Jego małpki nie mogą bić fioletowych balonów. A więc go po prostu zniszczyłem go. Poddał się nawet, zanim przegrał. Na tym to polegało. Niektóre te mecze mogą być naprawdę długie. Jak ja przed sobie grałem rundę przed, to naprawdę bardzo długo trwał ten mecz i nie dało się go skończyć. Znaczy skończyć, no skończyłem go, przegrałem. Ponieważ miałem gorszą taktykę, ale mm, e, papryka dźwig, y, mm, ale jak tak, po prostu tutaj, to jest dużo informacji, ale o, jak tutaj są małpki wszystkie, nie wszystkie mam odblokowane, to tutaj, jak stawiam jakąś małpkę, to zdobywam do, do niej expa, czyli punkty doświadczenia i za nie mogę sobie kupować kolejne tiery. Jak kupisz małpkę, to masz dopiero ten, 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 ten i to są wszystkie. Później możesz kupować sobie na przykład ten, ten, ten.
I mm, to kosztuje też jakby nieprawdziwe pieniądze, ale kosztuje to pieniądze w grze, te ulepszenia. Te takie pieniążki podczas gry. Ym, ale się opłaca ulepszać. Lepiej mieć kilka ulepszonych małpek niż dużo słabo ulepszonych. Jakby jak jest kilka bardzo dobrze ulepszonych masz małpek, to lepiej jest mieć takie niż kilka mega słabo ulepszonych. Nie, to jest dobra mapa. Ja ją lubię. Mm, zagramy sobie z farmami bananów. Nie, nie trzeba. Mm, ja na początku gry zawsze lubię sobie robić helikopter, ale ninja chyba jest lepszy. Ale nie wiem, jakoś lubię helikopter. Jest śmieszny. Ninja małpka jest moją ulubioną małpką. Później chyba będzie Spike Factory, czyli takie tak, taka jakby machina, która wyrzuca te gwoździe na drogę tam, gdzie idą balony i one się wtedy przebijają. Jest śmieszna. Mm. Te strzałki pokazują, jak idą balony. O kurde, od razu typ mnie atakuje? Pierwszy raz to widzę. Ale okej. O nie, jeden balon się przedostał. No i go, nawet dwa. A nie, chyba nie. Nie, nie przedo- przedostanie się. Czy nie? Nie przedostały się. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś tak na pierwszej rundzie mnie od razu... Znaczy on w sumie robi chyba sobie eko. No. A więc go rozumiem. Też będę sobie polepszał eko. Te odcinki mogą być czasami krótsze, a czasami dłuższe. O, przypadkiem wysyłałem mu żółte balony. Nie. Myślałem, że on idzie sobie pod eko. A on idzie po prostu, by mnie zniszczyć jak najszybciej. Mm, mm, mm. Okej. Jak sobie kupuję Ninja Discipline, to szybciej chyba lecą te gwiazdki i ma mój, mój ninja może dalej je rzucać. Ym, jeszcze zrobiłem sobie takie coś, że mój ninja rzuca takie kolce na ziemię.
Wciąż mu wysyłam balony. On sobie dobrze radzi, ale ja nie mam zamiaru tymi balonami go wykończyć. Okej. Dwóch ninjów pod double shota. Dobra. Mm. Możliwe, że za niedługo powinienem pójść sobie pod moją bohaterkę, bo to jest dziewczyna. Mm. Okej. Tutaj ją damy. Myślę, że to będzie dobre. W sumie ninja sobie damy też tutaj takiego. On będzie pod to. Pod dolne drzewko też będzie. Ponieważ on z, z takim ulepszeniem, co się nazywa flash bomb, może niszczyć metalowe balony. A ponieważ ninja od razu wyk- wykrywa zakamuflowane balony, to może też niszczyć zakamuflowane metalowe balony. Mm, jeszcze muszę dostać dwa razy to eko, jak to się nazywa, tak? Ym, będę mógł sobie kupić flash bomb. Okej. Teraz mogę dalej robić sobie eko. A nawet mogę sobie zielonymi chyba ulepszać eko. Żółtych nie lubię, ponieważ jakby one bardzo szybko się wypuszczają i przez to bardzo dużo mi zużywają y, hajsu. Przez co ich nie lubię, by robić sobie eko. Mm, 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 mm. Nie wiem, czemu on jest taki agresywny, że ciągle do mnie atakuje, tak, ale nie wiem. <laughs> Gdybym miał kamo, yy, mógł robić sobie kamo balony. To by było super.
Okej. Okej. Tutaj robimy sobie ninjów. Nie, źle zrobiłem. Powinienem zrobić tak. Iść tu, tu. Żeby mieć Shinobi Tacticsy. To jest takie ulepszenie, które wszystkim ninjom chyba w zasięgu ym, zwiększa prędkość ataku. Dlatego to lubię. Teraz znów idziemy sobie pod eko. Dobra. Już prawie nie muszę czekać. Mhm, mhm. Liczę, że za chwilę nie będę już musiał czekać. Mm, dobra, nie muszę już czekać. Czemu mi wysyła od razu Moaba? Tylko może. Okej. Kurde. Ała! Dobra. Przegrałem przez to, że gościu mi wysłał dwa takie silniejsze balony. O. E, mogłem to lepiej zagrać, ale to była taka jakby trochę rozgrzewka. Myślę, że tutaj zakończymy filmik, bo już jest piętnaście minut. A więc ja się z wami żegnam i pa!